No to mamy komplet. I ruszyły. O, równiutki, piękny start. Któż tu poprowadzi? Shazawar na froncie, ale wszystkie razem tutaj nie za bardzo, nie za bardzo jest chętny do prowadzenia. Notar, Shazawar, Miss Molly i Impas. Czwórka jest już na przeciwległej prostej. Notar, Impas, Shazawar i Miss Molly. Taka jest kolejność, a kieparki się potworzyły. Notar, a tuż za nim Impas, później odstęp poprawia teraz Miss Molly i na ostatnie miejsce spada Shazawar. Wchodzą w zakręt. Notar, Impas, Miss Molly, Shazawar. Notar tuż koło niego Impas i tuż za nimi Miss Molly, później odstęp i coraz więcej traci Shazawar. No, Miss Molly też tutaj traci do prowadzącej pary. Początek był wolny, teraz tempo zdecydowanie wzrosło i za moment na prostą finiszową wyprowadzi lekko galopujący Notar. Notar, Impas, Notar, Impas. Ta para 500 metrów przed celownikiem z przewagą. Notar, Impas, Notar, Impas. Impas próbuje się dobrać do Notara, ale ten dzielnie walczy przy kanacie i nie chce oddać prowadzenia. Notar, Impas, Notar, Impas, finiszuje Miss Molly. Notar 100 metrów do celownika, Notar z przewagą. I w celowniku pierwszy Notar, na drugim miejscu zdaje się Miss Molly, na trzeciej pozycji Impas.